Kościół to według niektórych fundament polskiej kultury, jednak, jak się okazuje, duchowni mogą mieć niedługo spory problem z wiernymi. Przekazano właśnie informacje będące najgorszymi z możliwych dla wszystkich osób związanych z polskim Kościołem. Dokumenty nie pozostawiają złudzeń, konieczna jest zmiana strategii lub pogodzenie się z ogromną porażką. Druzgocące informacje na temat polskiego Kościoła napłynęły z zagranicy. Kościół to miejsce, gdzie przebywał każdy. Niedzielne wizyty w świątyni były często obowiązkiem wpisanym w rozkład dnia. Dokument stworzony przez ekspertów nie pozostawia jednak wielkich nadziei i możliwe, że wyznanie rzymsko-katolickie niedługo nie będzie tak samo popularne jak jeszcze kilka lat temu. To pewne, Kościół znalazł się w tarapatach. Kościół jako budynek wpisany jest w krajobraz każdego polskiego miasta czy wsi. Czasem łatwiej jest znaleźć świątynię niż lekarza, lecz, jak widać, nie jest to wystarczający powód, aby zachęcić do modlitwy wiernych. Dokument, który właśnie ujrzał światło dzienne, potwierdza, że Polacy stają się coraz mniej religijni. To najgorsze z możliwych informacje, gdyż w tym przypadku Polska stała się liderem wśród 108 państw na całym świecie. Badanie przeprowadzone zostało na dwóch grupach, osoby po 40 roku życia oraz osoby przed 40. Wyniki są jednoznaczne, Polacy liderem w rankingu laicyzowania się społeczeństwa. Kościół jest szczególnie ważny dla osób starszych, jednak, jak się okazuje, młodsi Polacy nie twierdzą, że wiara to coś co ważnego w ich codziennym życiu. W przeprowadzonym przez Pew Research Center badaniu ankietowanym zadano 4 pytania i na aż 2 z nich Polska zanotowała największą globalną różnicę pokoleniową w kwestii wiary.
Czy czujesz się związana /y z religią? Czy chodzisz co niedzielę do świątyni? Czy religia jest dla ciebie bardzo ważna? Czy codziennie się modlisz? Właśnie na takie pytania odpowiadały osoby biorące udział w badaniu. Kościół w Polsce może być zaniepokojony, gdyż z opublikowanego dokumentu wynika, że nasz kraj zanotował największy spadek związany z cotygodniowym udziałem w mszach świętych oraz w potwierdzeniu tezy, że religia jest ważnym aspektem w ich życiu. 2. Wczesne objawy miażdżycy. Wielu chorych je bagatelizuje. 3. Widać wyraźną różnicę pokoleniową powołując się na opublikowane badania, Oko. Press podaje, że jedynie 26% osób poniżej 40 roku życia deklaruje, że odwiedza kościół chociaż raz w tygodniu. Starsza grupa wiekowa zanotowała zdecydowanie lepszy wynik, tam regularnie w mszach świętych udział bierze 55% badanych. Czy Kościół w Polsce? Jak widać, tradycja nie jest już dla wielu wystarczającym powodem do uczestnictwa w społeczności i otwartego deklarowania swojej wiary. Źródło: oko.press.